Moi drodzy, dzisiaj mamy bardzo wyjątkowy dzień. Akurat bardzo wyjątkowa chwila nastała w tym momencie. Bardzo radosna, ale i zarazem smutna chwila. Dlatego, że ten czas ucieka i numerki się zwiększają. Ale z tej okazji chciałem życzyć wszystkiego najlepszego, żeby było cycuś glancuś, żeby się dobrze jeździło, żeby się nie działy cuda, żeby za dużo nie pił, żeby za dużo nie brał, a żeby szedł do przodu i żeby dawał z siebie tyle, ile może dać najwięcej. I żeby doczekał starości i żeby go żadne sytuacje życiowe i losowe nie zabrały. Żeby doczekał tego dnia, kiedy powie: teraz już mogę iść na emeryturę. Ale zanim ten dzień nastąpi, żeby służył długo i szczęśliwie i żeby żadna cholera i żaden szlag go nie trafił. A teraz, moi drodzy, poczekajcie chwileczkę i zaśpiewajmy razem. Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niego piorun trzaśnie. A kto z nami nie wypije, niego
piorun trzaśnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. A kto? Forduś! Iha!